Witaj. Zapraszam Cię dzisiaj do medytacji wizualizacji, do łagodnej podróży i do spotkania z Twoim wyższym Ja, tą częścią Ciebie, która widzi szerzej, kocha mądrzej i zna kolejny właściwy krok. Nie musisz robić niczego specjalnego, wystarczy zwykły oddech i ciekawość. Jeśli zobaczysz obrazy, dobrze. Jeśli poczujesz emocje albo po prostu, że już wiesz, też dobrze. A jeśli będzie cisza, zaufaj, że przekaz dotrze później, w codzienności. W opisie nagrania znajdziesz również podpięty PDF, list od Wyższego Ja, do indywidualnej pracy, pogłębienia i zintegrowania tego, co pojawi się w medytacji. Możesz pracować z tym bezpośrednio po odsłuchaniu albo zupełnie niezależnie, w swoim rytmie, wtedy, gdy poczujesz gotowość. Więc jeżeli jesteś gotowy, zaczynamy. Usiądź sobie wygodnie lub połóż się. Połóż jedną dłoń na sercu, a drugą na brzuchu. Zamknij oczy. Na początek możesz ustalić intencję w stylu: spotykam wyższą ja i przyjmuję od niej jasny przekaz. Weź powolny wdech nosem i długi wydech ustami. I jeszcze raz wdech i długi wydech, który puszcza napięcie z barków i ze szczęki. Poczuj ciężar ciała. Zauważ punkty kontaktu z podłożem. Wyobraź sobie miękką ziemię pod tobą, bezpieczną, kojącą, niosącą.
Weź głęboki wdech, a na wydechu oddajesz ziemi wszystko to, co zbędne. Poczuj, że jesteś tutaj. Jesteś bezpieczny. A teraz łagodnie wyrównamy oddech. Zrób wdech na 4, zatrzymanie na 4 i długi wydech na 6. Wdech, zatrzymanie i wydech. I jeszcze raz wdech, zatrzymanie i długi wydech. Wyobraź sobie teraz świetlistą kulę tuż nad czubkiem głowy. To łagodne, mądre światło Twojego wyższego ja, bezwarunkowa życzliwość. Nie musisz nic robić, ono po prostu jest i kocha. Poczuj, jak światło spływa przez czubek Twojej głowy do serca, otwierając w klatce piersiowej ciepłą, bezpieczną przestrzeń. A w sercu pojawiają się drzwi, portal, taki jak teraz potrzebujesz. Mogą to być drzwi z drewna, łuk z liści albo brama z mgły. Pozwól, aby kształt sam się pokazał.
Poczuj swoje serce i szeptem lub w myślach wypowiedz intencję. Wzywam Cię, mój wyższy Ja. Jestem gotowy na spotkanie i jasny przekaz. A teraz wyobraź sobie, jak przechodzisz przez portal i od razu znajdujesz się w miejscu mądrości. Pozwól, aby to miejsce samo się ujawniło. Może to być plaża lub górska polana, albo przytulny pokój z miękkim fotelem. Zauważ kolory, zapachy, temperaturę powietrza przy skórze. Zrób jeszcze 3 głębokie, spokojne oddechy w Twoim rytmie. A teraz wyższy Ja zbliża się. Możesz go zobaczyć, poczuć albo po prostu wiedzieć, że jest. On jest łagodny, obecny, bezpieczny. Zauważ, jak wygląda, ile ma lat, co ma na sobie, jakie jest jego spojrzenie i w jaki sposób się porusza.
Zatrzymaj wzrok na jednym detalu, który najbardziej cię porusza. Może to biżuteria, piegi, jakiś szczegół w odzieży albo światło w oczach. To twój kotwiczący detal. Będziesz do niego wracać, kiedy będziesz potrzebować połączenia. A teraz wyższy ja staje naprzeciwko i zaprasza do rozmowy. Możesz mówić na głos lub w myślach. Zadaj kilka pytań. Co chcesz, żebym wiedział o sobie teraz? Jaką najmniejszą realną rzecz mogę zrobić dziś, by stanąć bliżej swojej prawdy? Co jest już we mnie gotowe, a ja tego nie zauważam? A może przychodzi do ciebie jeszcze inne pytanie? Możesz zadać je teraz. Jeśli pojawiają się odpowiedzi w formie obrazów, odczuć w ciele, słów lub wspomnień, przyjmij je bez oceny. Jeśli nic nie przychodzi, zaufaj, że przekaz przyjdzie później w codzienności.
Wyższy Ja ma dla ciebie przekaz, zdanie, symbol albo krótką pieśń. Pozwól, aby pojawił się sam. Pierwsze, co przychodzi, jest z reguły właściwe. Usłysz to teraz. A teraz przyjmij dar, który Wyższy Ja ma dla ciebie. Może to być przedmiot, kolor, dotyk, gest, jakiś ruch, a może liczba. Przyjmij go i sprawdź, gdzie w twoim ciele chce się usadowić. Połóż tam dłoń i weź powolny, głęboki wdech i długi wydech. Powiedz do siebie szeptem: dziękuję, wybieram pamiętać. Dobrze, teraz już usiądź trochę prościej i zrób mały, świadomy ruch, który stanie się Twoją pieczęcią. Może to być położenie dłoni na sercu albo delikatne objęcie się lub może subtelny ukłon głową. Powtórz ten ruch 3 razy ze świadomym oddechem. Za każdym razem wypowiadaj w myślach lub szeptem przekaz lub jedno słowo klucz, które otrzymałeś.
Spójrz jeszcze raz w oczy Wyższemu Ja. Zauważ spokój, jaki w tobie osiadł. Wiesz, że możesz wrócić do tego miejsca w każdej chwili poprzez oddech i kotwiczący detal. Wyższy Ja uśmiecha się. To uśmiech, którym możesz obdarzać siebie w codzienności. Pożegnaj się teraz. Cofnij się łagodnie do portalu i przejdź przez niego z powrotem do przestrzeni serca. Światło w sercu i jego przyjemne ciepło pozostaje z tobą. Poczuj ciężar swojego ciała. Możesz poruszyć palcami dłoni i stóp. Możesz się przeciągnąć tak, jak lubisz. A kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy, zabierając ze sobą słowo, obraz lub gest, który dziś otrzymałeś. Ja dziękuję Ci serdecznie, że jesteś tutaj i korzystasz z tej przestrzeni. Dziękuję.